Witam serdecznie, drogie bliźnięta, na czytaniu tygodniowym. Zobaczmy, co też energie przynoszą dla Was na ten tydzień. Zobaczmy, co dla naszych bliźniąt. Bliźniaczki, te, które się wybierają na warsztaty drugi, trzeci, czwarty, tutaj do mnie, do Ostrowi, na igraszki z tarotem, zapraszam. Mamy już ostatni czas, ostatni dzwonek, żeby się zapisać, zarezerwować hotel. Także zapraszam serdecznie. Dobra, co dla naszych bliźniąt? Na ten tydzień. Chodźcie, no wy tutaj bliżej, ja tak odstawiam te karty. Podróże. Mamy tu podróże, mamy tu jakieś przecinanie, tu mamy jakieś zwolnienia, tutaj mamy jakieś wczasy, tutaj mamy urlopy. Tutaj jest takie odcięcie, odpoczynek. Bliźniaki od czegoś odpoczywają, ale bardzo aktywnie odpoczywają. Tu się pokazuje spełnienie marzeń w podróży, tak, lub spełnienie marzeń o podróży dla bliźniaka, czyli bliźniak podróżuje. Tutaj jest, jeżeli chodzi o kasy, to jest jakieś przecięcie czegoś, tak jakby albo pieniążki ze zwolnienia, tak, albo pieniążki jakieś urzędowe, bardziej otrzymane niż zarobione, tak bym powiedziała. Wiele bliźniąt się zakocha w tym, w tym, wiele bliźniąt jest zakochanych, ale wiele bliźniąt też jednocześnie tak jakby się zakocha, tak, tu jest trygon ognia, trygon ziemski, tu jest trygon wody też, no moi drodzy, macie w czym wybierać tak naprawdę w tym tygodniu, ale macie asa kielichów, czyli tak naprawdę bardzo wzniosłe emocje, bardzo fajne. Mamy tutaj dwa asy przy sobie i jest tutaj, jest tu ogień, tak, a jak jest ogień, moi drodzy, to tak jakby aż paliło bliźniaka w tym tygodniu to jest, ale to są bardzo, bardzo fajne, słuchajcie, <clears throat> bardzo fajne karty. Ja bym powiedziała, drogi bliźniaku, że jedno, na co musisz uważać, to skorygować swoje marzenia, tak, swoje oczekiwania i swoje marzenia, bo tu się pokazuje, że tak jakby nie ma tu oszusta, nie ma tutaj kanciarstwa, ale tak jakby jest ta czwórka mieczy, czyli nagłe przecięcie, nagłe przecięcie, tak jakby, ale bardziej nie, pieniążki otrzymane, otrzymane niż zarobione, tak, bo tu się mi to bardziej pokazuje, ale jest też jakiś przestój, jest coś, co nagle się skaciurało, rozwaliło, tak, rozwaliło, nie, nie dało rady funkcjonować, ale później jest tak, jest podróż, dużo podróży, jest as kielichów, to jest równe dawanie i branie, as mieczy, czyli jest to na dłuższą metę, tak, czyli coś, co planujecie, jest na dłuższą metę, coś zaczęło ruszać, coś przynosi pieniążek, pierwsze pieniądze, tak, po, po bardzo długim zastoju też tak może być, ale tu jest siła, kochani, tu jest wymiana wiadomości, tu jest wymiana wiadomości, ale jednocześnie musicie uważać, moi drodzy, bo tu się pokazuje układ kostny, tutaj się pokazuje skóra, tutaj są, jeżeli mamy dużo denarów, no to tutaj są jakieś wypryski, tu są guzy, tu są wrzody, tu są przeróżne rzeczy.
Na to uważajcie, na to zwróćcie uwagę, tak? Aczkolwiek bardziej mi się pokazuje tutaj wiele bliźniąt idzie na jakieś zabiegi, tak? Lub tutaj jest umówienie na zabieg, ale jest to coś rutynowego, coś, co się szybko i porządnie skończy. Natomiast, drogie bliźnięta, wchodzicie z energią pożegnania z kimś. Tylko z kim się żegnacie? <clears throat> Dziesiątka mieczy po jakiejś walce. O co tu chodzi? Ech, o co tu chodzi? To z kim byście się tutaj żegnały? Jakbym miała powiedzieć to z marzeniami, z jakimiś marzeniami, ale marzeniami nierealnymi. Ktoś odchodzi, ktoś odchodzi z waszego życia. I tu bym powiedziała, że ktoś odchodzi na trwałe z waszego życia, by nie wiem w jakiej formie, czy od współpracy, czy z pracy, czy, czy jakiś przyjaciel, czy, czy po prostu zakończacie jakieś przyjaźnie, czy odchodzi ktoś fizycznie, ale nagle, tak to się dzieje, nagle to odchodzi. Czy jest to wiadomość, ale są to wiadomości o odejściu, więc myślę, że jeżeli miałby ktoś odejść, to ktoś z trygonu wody albo ktoś z trygonu ognia, o tak bym powiedziała, moi drodzy. I jest to nagłe, jest to nagłe zdarzenie, jest to nagła wiadomość, ale nie jest to coś, co jest zupełnie przy domu, tak? Ale powiem tak, wiadomości będą różne, tak? Mogą być różne. Energię macie bardzo fajną, nie ma energii oszukanej, natomiast tak jakby skorygowanie, przede wszystkim skorygowanie swoich marzeń, swoich oczekiwań, pieniążki bardziej otrzymane, dane, podarowane w jakiś sposób, nie wiem, ale podarowane, tak? Czy, czy za zwolnienia, czy za jakieś, czy, czy są to pieniądze urlopowe, ale pieniądze otrzymane bardziej niż zarobione w tym, w tym tygodniu. I jest taka pierwsza część tygodnia dla Was taka zastojowa, a druga tym, część tygodnia i tutaj właśnie wiadomości, że jakieś pożegnanie. Uważajcie, bo jest to tak jakby wiadomość dziesiątką mieczy, czyli coś nagłego, coś, na co musicie uważać, to jest coś, o co walczyłyście, tak jednocześnie może być coś, o co walczyłyście, może być ktoś, o kogo walczyłyście i tutaj nagłe wiadomości, ale o pożegnaniu, o jakimś rozstaniu, ale takim na dobre, ale za to druga część, czyli nie będzie to aż tak bardzo bolesne, nie aż tak bardzo mocno uderzy, bo tu jest podróż, to jest as kielichów, to jest as mieczy, to jest równe dawanie i branie, siła, czyli tak naprawdę wyjdziecie z jakiejś, wyjdziecie z jakiejś, z takiego dołka, wyjdziecie w połowie tygodnia, moi drodzy. Stawiałabym, że będzie to od godziny pierwszej, bo pokazują mi się te dwie jedyneczki, więc od godziny pierwszej, powiedzmy, że w środę tak idziecie sobie już po coś, co jest bardzo dobre dla Was, moi drodzy. Jeżeli chodzi o zdrówko, to naprawdę uważam, że tutaj uważajcie na kręgosłupy, uważajcie na jakieś wypryski, na jakieś krosty, na jakieś guzy. Jeżeli idziecie na zabiegi, no to żegnacie, żegnacie coś, co Wam doskwierało, być może nie wiem, czy są to no, jakieś, nie wiem, czy są to znamiona, czy no przeróżne rzeczy, tak, ale związane najbardziej mi się pokazuje albo z kośćmi, albo ze skórą.
Także tak to, moi drodzy, wygląda. Tydzień nie jest zły, nie jest zły, jest podzielony, jest podzielony, ale i tak jest w takiej energii wzrostowej. Czyli to, co tak naprawdę doskwierało, odchodzi, ale przychodzi coś pięknego, coś pięknego, co ma rację bytu na dłuższą metę. Przede wszystkim też na koniec tygodnia idzie coś zarobionego, tak, czyli jest równe dawanie i branie, czy w emocjach, czy w emocjach, czy, czy w finansach, bo tutaj są zdroworozsądkowe podejścia, ale pieniądze idą z podróży, więc tak to, moi drodzy, widzę. Pozdrawiam serdecznie, do kolejnego czytania, bliźniaczki, hej, pa.